Hejo, witam z powrotem, a dzisiaj robimy redraw bardzo, bardzo starego rysku. Więc co dzisiaj rysujemy? Dzisiaj przegrzebałam moje stare pliki, ponieważ nienawidzę usuwać moich starych rysunków, bo mogą się kiedyś przydać, więc znalazłam jeden z takich najstarszych rysunków, który w ogóle mam. I jest to rysunek, myślałam, że z 2018-19 roku, ale okazuje się, że da się wejść we właściwości i pokazuję wam datę utworzenia pliku. Ten rysunek, ten tutaj, ten mały potworek, powstał w lipcu 2018 roku. To jest bardzo dawno, jakieś ponad 5 lat temu, <laughs> więc wygląda dość, dość niemiło. Poprawmy to. Mam dzisiaj mój sweter z kotkami, myślałam, że będzie je widać, ale niestety nie. No cóż, zaczynamy od szkicu. Szkic zrobiłam takim niebieskim kolorem, hej, ona jest w miarę niebieska, więc kolor pasuje. Użyłam oczywiście jakiejś rywki, ponieważ z głowy rysowanie wychodzi dość, dość średnio, bym powiedziała. I to jest kwestia zapewne dla wielu osób. Nie wiem, jakim mistrzem trzeba być, by rysować bez <laughs> zdjęć referencyjnych, ale no dobra. Słowem mamy już jeden level up od mojego podejścia w 2018 roku. Co więcej, nie chciałam tutaj robić redesignów, tak jak robiłam to w niektórych moich starych pracach, ponieważ tak naprawdę robiłam już chyba dwa redrawy tego rysunku, tylko że robiłam je redesignując postać, więc ostatecznie rysunek wyglądał kompletnie inaczej i nie był to redraw, tylko inspiracja. Więc co dzisiaj robimy, to jest taki kompletny redraw. Więc tak, wygląda to dość, no cóż. Ja wiem, że ktoś mi kiedyś powiedział, że można sobie podzielić ekran w Clip Studio, no to to właśnie robimy, dlatego widzimy jednocześnie i oryginał, i to, co rysujemy dzisiaj. Ogólnie na pewno proporcje są lepsze. Coś, co się zmieniło, to to, że dodałam parę pasków i parę saszetek czy coś. Nie wiem, chciałam zrobić coś, żeby to miało jakiś sens logiczny, żeby ta postać nie była po prostu, nie wiem, w spandeksie, co byłoby dość niezbyt praktyczne. Więc cały strój poszedł bardziej w taki techwear, coś takiego. Nie mam bladego pojęcia nic na ten temat, więc to jest może błąd podejmować się takiej pracy, ale no cóż. Dodatkowo, co można by zauważyć, to, że dodałam jej na przykład miecz, którego nie było. I czy to jest już troszeczkę redesign? No nie wiem, bo jakby cały zamysł postaci, nie wiem, fryzura, elementy są tak naprawdę te same, więc no, może się liczy, może się nie liczy, nie wiem, jako nie designowanie postaci od nowa. I jest coś, za co muszę przeprosić, ponieważ musiałam na samym początku lineartu zapauzować nagrywanie i nie ogarnęłam, że go nie włączyłam ponownie, przez co mamy taki przeskok i nie widzieliście ani lineartu, ani wypełnienia kolorem, z czego lineart to jest po prostu, wiecie, <laughs> wypełnianie po szkicu tak naprawdę. I po. I wypełnienie kolorem jest tak naprawdę robieniem, wiecie, wylewania koloru, więc nie wiem, czy jest tutaj coś, co jest bardzo ominięte, natomiast tak. Jeżeli chodzi o oryginalny rysek, to miała być jakaś super bohaterka, czy coś. Kitty Lab to jest to imię tej super bohaterki, ale tego się nie da po ludzku wymówić, więc jeżeli chcemy, żeby ta postać była taką oficjalną ocką, no to musimy jej zmienić imię. Oficjalną ocką w znaczeniu, wiecie, pasującą do całego lore. Więc tak. Z tego co pamiętam, oryginał o mamcie to były moje absolutne początki digitalu. To był moment, kiedy na pewno miałam taki tablet graficzny do rysowania bez ekranu. I był to Wacom, nie mam bladego pojęcia jaki. Pudełko jest zgubione, <laughs> kto by się tego spodziewał, więc nie wiem, jaki to był, ale rysowało mi się tak strasznie niewygodnie i jejo, ja pamiętam, jak bardzo męczyłam się wtedy z lineartem, z proporcjami, ogólnie ze wszystkim. Jak widać, te zadrapania, czy nie wiem, cokolwiek, te niebieskie ślady na stroju były wykonane zapewne za dużym brushem, który miał o dziwo teksturę pędzla na płótnie, czy coś w ten deseń. Teraz takiego pędzla w ogóle nie używam, nie wiem nawet, czy taki mam, więc to na pewno się zmieniło, no cóż. Ogólnie postanowiłam być bardziej ze światłem, ponieważ jak wiecie, przez ostatni miesiąc, czyli przez cały październik wyrobiłam wyzwanie rysownicze dotyczące Klatobera, czyli po prostu było to monochromatyczne, ok? Teraz potrzebujemy nieco koloru, więc w kolor żeśmy poszli i tak trochę można powiedzieć, że znowu nie wiem, co robię, ponieważ moja rewka ograniczyła się tylko do ogarnięcia anatomii, a nie oświetlenia, więc no cóż, to jest pewnie rzecz, którą można by ulepszyć. Natomiast co robimy tutaj inaczej niż w praktycznie wszystkich moich poprzednich pracach, to używanie lassa. Ponieważ ten strój tak naprawdę jest kompletnie jednokolorowy, jednomateriałowy, stwierdziłam, że zrobimy go na jak najmniejszej ilości warstw. Nie wiem, czy tam wyszły 3 czy 4, ale dla mnie to jest bardzo mało. Ja wiem, że niektórzy <laughs> robią w tych granicach warstwowych cały rysunek, ale mi się nie udało, znowu jesteśmy około 50. Co jest? Nie wiem, jak to się dzieje, naprawdę. Znaczy podejrzewam, ale no cóż, no. Także ten rysunek znowu zajmuje wiele warstw, no ale tak już robimy. Zastanawiam się, co mogę jeszcze poprawić w moich pracach, bo zapewne jest masa rzeczy, na które ja nie zwracam uwagi, a które wy możecie zauważyć, więc jeżeli widzicie jakieś problemy z tą pracą, to możecie zostawić komentarz, bardzo mi to pomoże. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy takie zaznaczanie lasem i po prostu malowanie nad tą warstwą bazową jest dłuższe, czy ono, nie wiem, zabiera więcej czasu, bo ogólnie nie mogę tego do końca sprawdzić, <laughs> jeżeli nie mam tak z 1/3 procesu rysowania, więc będę musiała zrobić jeden podobny rysek, w sensie podobną techniką, no nie? I podobnym stopniem zaawansowania, jeżeli chodzi o detale na przykład, i wtedy to sprawdzić. Nie mam bladego pojęcia, ile męczyłam się z tym pierwszym rysunkiem, ponieważ no nie pamiętam, moja pamięć nie sięga 5 lat wstecz, więc te 5 lat wstecz niestety trzeba będzie, jakby nie wiem, dlaczego to nie jest zapomniane, tak szczerze mówiąc, no ale dobra. Myślę, że co można by poprawić, to są na przykład tekstury, co zostało mi wytknięte na Instagramie, ponieważ zapytałam was na jakiejś tam relacji, co można poprawić, bo tak, a zaspoilerowałam ludziom z Instagrama ten cały rysunek. <laughs> Więc jeżeli chcecie, nie wiem, być bardziej na bieżąco z tym wszystkim i brać udział w różnych ankietach, to możecie polecieć do mojego Instagrama, link będzie w opisie. Natomiast jeżeli chcecie po prostu nazwę, no to to jest Winter Roz i ty Welp. Jeżeli chodzi o tło, to chyba to jest to, co się najbardziej zmieniło, ponieważ pojawiły się te wszystkie wstęgi i nie wiem nawet, co to powinno być, takie, wiecie, cieniste coś. Jeżeli miałabym tą postać wrzucić do lore, to obstawiam, że taki jak Ivy byłaby rewolucjonistką przynajmniej w tej pierwszej części. W drugiej części, no cóż, to jest już większy problem. Ale jeżeli właśnie chodzi o lore tych wszystkich moich postaci, to staram się go rozwijać. Pracuję nad tym na zapleczu, także no cóż. Dodatkowo jeżeli chodzi o redrawy, to zauważyłam, że wiele osób ma podejście takie mega stresowo-zawałowe, jeżeli chodzi o stare rysunki. Przykładowo niektórzy jak przeglądają te stare <laughs> rysunki, to dostałem zawału na temat tego, o momencie, jakie to jest brzydkie, jak mogłem to stworzyć, dlaczego ja byłem z tego dumny po tych, wiecie, 3-5 latach. Więc jakby umiejętności i podejście się na pewno zmienia. Ja myślę, nie mam takiej reakcji stresowo-zawałowej, ja mam bardziej reakcję stresową dotyczącą tego, czy zrobiło się wystarczający progres w danym czasie. Ponieważ hej, ktoś może powiedzieć, ale ten rysunek przecież wygląda o niebo i inne 9 kręgów lepiej. Natomiast ja zdaję sobie sprawę, że to powinno wyglądać lepiej. Jeżeli lubicie pierwszą wersję bardziej, to ja bardzo przepraszam, ale nie ma dla was ratunku. Natomiast jakby domyślne jest, że po 5 latach zrobiło się jakiś progres. Problem polega na tym, czy dany progres jest wystarczający. Ponieważ jeżeli nie jest, no to bardzo mi przykro, ale tak nie powinno być. Co więcej, nie mam bladego pojęcia, jaki progres powinnam zrobić w ciągu tych 5 lat. Przykładowo, sądzę, że można by w ciągu 5 lat takimi ćwiczeniami podstaw i ogólnie tego typu rzeczy osiągnąć całkiem dobry poziom realizmu, może nawet go, nie wiem, <laughs> się nauczyć kompletnie. A tymczasem ja w realizmie wciąż kuleję i wciąż nie idzie mi zbyt dobrze, ponieważ co prawda podstawy jakieś ćwiczę, ale zapewne niewystarczająco. Ja jestem w stanie się do tego przyznać, ponieważ No, hobbysta. Czego się po mnie spodziewamy? Jakby no naprawdę, no. Zaraz będzie, że kotków i herbatki. No cóż, możecie sądzić różne rzeczy, jednakże prawda zawsze gdzieś tam jest. Tak czy inaczej, jeżeli macie jakieś porady, to chętnie bym z nich skorzystała. Jeżeli jest coś, co mogę poprawić, to wytknijcie mi to. Byłoby ogólnie miło rozwijać się dalej. Nie mam bladego pojęcia, czy wy macie jakieś problemy z redrawami, czy one również was stresują, czy macie po prostu reakcję stresowo-zawałową na wasze stare rysunki. Jakby rysowanie ma być miłym hobby, prawda? Więc fajnie jest zobaczyć progres, tylko ja zawsze mam to pytanie, czy jest on wystarczający i co to w ogóle znaczy wystarczający progres? Ponieważ, hej, jak masz to zmierzyć? Ponieważ wiele razy powtarza się nam, żeby nie porównywać się do innych artystów, tylko do siebie z przeszłości. No ale jakiś punkt zawieszenia chyba powinien być. Chyba, nie wiem. I chyba rysowałam tą postać, kiedy miałam taką mega fazę na Marvela. Więc jedyne, co pamiętam, to to, że miał to być taki strój kota stworzony w jakimś laboratorium, z takimi ledami w środku, które prześwitują przez te pęknięcia tak jakby stroju, ale jednocześnie kobitka miała być szpiegiem z niebieskimi włosami i niebieskimi ledami. Gdzie jest tutaj sens? Ja nie wiem. Grunt, że już nie używam takiej czystej czerni, ponieważ no wygląda płasko na rysunkach. W poprzednich w ogóle wersjach nie było cieniowania, w sensie w tej oryginalnej wersji nie było cieniowania. To były po prostu płaskie kolory, było to mega frustrujące do rysowania z tego, co pamiętam. Więc to, że udało mi się w końcu zrobić taki rysek, gdzie widać ten pięcioletni progres, ja naprawdę się zastanawiam, co jeszcze można poprawić, bo jakby <laughs> konstruktywna krytyka zawsze się przydaje. Inną kwestią jest to, czy ktoś się o tą krytykę pytał, czy nie, ale to jest chyba już temat na zupełnie inny odcinek. Tak czy inaczej, możemy zobaczyć gotową prackę, więc tak, wersja zawałowa to wersja 2018, która wygląda w ten sposób, natomiast wersja dzisiejsza wygląda w ten sposób. Więc no cóż, parę różnic zdecydowanie jest. Mam nadzieję, że zmieniło się to na lepsze, ponieważ podoba mi się ten rysunek, tylko czy jest coś, co można by w nim poprawić? Oto jest takie główne pytanie. Więc no, mam nadzieję, że proces rysowania Wam się podobał, że gotowa pracka Wam się podoba. Napiszcie, co sądzicie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie z dzwoneczkiem. A tymczasem do zobaczenia i pa pa! Kotki.